O, zwój, bosko. Przynajmniej jedna dobra rzecz z tych skrzyń. Czy ja mam go wziąć?
Gracz posiada uniwersalny klucz.
A. Ciekawe. Nie wiem, do czego on był. Dobra. Mniejsza z tym.
Jestem.
Okej. Tu... Aha, żeśmy nie zbadali wszystkiego. To jeszcze się musimy wrócić.
A, to wszystko jest bardzo zabawne i ekscytujące.
Tak, tu mamy jeszcze jakieś potworasy. Chodźcie tu. O matko. Dobra. Tu jest jakiś ślepy zaułek. To nic tu więcej nie ma. To po co ja się tu wracałam? Dobra, pozbyliśmy się wszystkich złotych kluczy. Na nieszczęście. Złote klucze się przydają. Zresztą wszystkie klucze się przydają.
Czy nie ma tu nikogo, kto chciałby sobie pograć?
No, ja jestem. <laughs> Tylko ty za wolno chodzisz, jak dla mnie.
To już wszystko? Lubię to. O rany!
O, no właśnie. Aby otworzyć kufer, potrzebny jest złoty klucz. I do tego chyba też, bo nie mogę tego otworzyć. Ej, no.
Kraksa!
Nie, dobra, nie to będzie. O, tu mamy jakiś złoty klucz. O! No.
Już skończyliście?
O, nie lubię was, nie lubię was.
Załamany.
Nie lubię was. O, same złote.
I ten taki ładny.
Przyda się, by otworzyć którąś z tych skrzyń. To może.
To wydaje się tak niewiarygodnie proste.
Tak myślisz? <laughs> No cóż. Aha, dalej potrzebujemy srebrnego klucza. Czyli pewnie będzie tu gdzieś.
Nudzicie mnie, chłopcy.
O. Jeszcze jest dosyć ciekawie, że czasem właśnie ci strzelający wrogowie typu ten, nie wiem jak to tam, jakieś gobliny czy co to jest,
O, wy niegrzeczne maleństwa!
jak są zamknięci i jest ich dłuższa, większa grupa, to po prostu oni strzelają, myśląc, że mogą stamtąd wyjść i te strzały mnie dosięgną i przy okazji zabijają siebie. <laughs>
Zabić ich wszystkich!
To się po prostu często przydaje, jak jest dużo wrogów.
Zmiażdżony.
Jak jest dużo wrogów w jednym miejscu właśnie za zamkniętymi drzwiami i nie
2042?
Dziesiątkowanie.
zawsze można sobie z nimi poradzić, więc to się bardzo przydaje. Ta wiedza.
Zdruzgotany.
O, skrzynię sobie rozwaliłam. Jak zwykle. O, klucze.
Dobra. Zbieramy klucze. Okej. No, to już mamy wszystkie potrzebne klucze, by dostać się do wyjścia z tego poziomu. Jeden klucz, drugi klucz i do widzenia. Tak, teraz mamy poziom...
Wyczyść i usuń!
Wow. Poziom piąty. Tutaj mamy kilka takich przejść.
Te drzwi trzeba otworzyć w innym miejscu.
Oczywiście się ich nie da otworzyć. Tak normalnie.
Atakują grupą. Podoba mi się to.
Tak, wiem, że to by się podobało.
Idealnie!
A my już mamy spokój. Idziemy najpierw tędy.
To zbyt łatwe.
Bo nie lubię nietoperzy. Muszę je wykończyć najpierw. Strzelcie do siebie. O, widzieliście? Właśnie zabił swojego kompana. <laughs> Aha, ale my tu nie mamy tego srebrnego klucza. To my się tu nie dostaniemy. Dobra, idziemy tędy w takim razie.
Już skończyliście?
Dobra. Ło!
Spustoszenie!
Dobra, zabieramy wszystko. Ale tu chyba się też nie dostaniemy. Bo miedzianego klucza też nie mamy. W takim razie idziemy na dół.
Spróbuj mojej magii. To już? Wezmę to.
No, możecie się zabić. Byłoby mi lepiej. <laughs> Chociaż was jest tylko dwoje.
O rany!
Dobra, złoty klucz mamy, więc możemy tu iść. Dobra, dwóch za jednym zamachem.
O, tak.
<laughs> Ła!
Zmiażdżony!
Super!
Tak, ja też się cieszę. Serduszko mi pomaga bardzo. Ła, nie w tę stronę się obróciłeś. Obróciłaś.
Chaos!
O, tutaj znowu mamy jakieś przejście i tu mamy przejście. Zobaczymy, co tu jest najpierw. To jest mniej...
Zabić ich wszystkich.
Chyba mniej wrogów, chyba. No.
Ujarzmienie!
I to też.
Padać.
Zagłada!
A, dlaczego mi się wydawało, że tu jest mniej wrogów? Zaraz, tu muszę jeszcze coś pozbierać. Jakieś błyskotki, błyskotki. O.
Zrujnowanie!
Tak, wszystkich wykańczamy. A w sumie nie wiem, czy powiedziałam, bo te, nie wiem, te rzeczy, które niszczę, to z tego się oni, ci wrogowie rodzą.
Lubię to.
Więc najlepiej zawsze to zniszczyć.
Pieniądze!
Ła.
Oczywiście każdy ma swój, że tak powiem,
Błyskotki?
Arty na proch!
obóz <laughs> do tworzenia.
Nudzicie mnie, chłopcy.
Zagłada!
Każdy rodzaj wroga ma inny.
To zbyt łatwe.
A czemu jest to tak za dużo?
Zmiażdżony!
Serducho. No, każdy rodzaj wroga ma inny obóz, w którym się tworzy. To jest też dość ciekawe. <laughs> Nie jest monotonne. Wow.
Dziesiątkowanie.
O. Chyba się dostałam tu z innej strony.
O, tak.
No przedtem chyba mieliśmy to właśnie przejście. Albo i nie. Zobaczymy. Dobra, dużo kluczy przydadzą się.
Rzeź!
Ło. Nie strzelać. A!
Zrujnowanie!
Ej no, kurde. Ja tu muszę przeżyć jeszcze do spotkania z bossem. <laughs> Dobra. Zbieraliśmy wszystko. A, tu mamy powybijanych wszystkich. To idziemy tędy. O, znowu się pozabijali.
Tak.
Usprawnienie broni.
O, tu widzicie, nam się otwarły no już dwa drzwi, pewnie z powodu dwóch przycisków. Dwoje drzwi, Boże, jak ja mówię. No i tu mamy skróconą drogę. No i teraz...
Gdzie są bestie? Jestem w nastroju do zwyciężania.
Zaraz. Dlaczego my nie mamy miedzianego klucza, ani srebrnego klucza?
Aby otworzyć te drzwi, potrzebny jest srebrny klucz.
Aha! Ja jestem też inteligentna inaczej. Tu jest przecież. <laughs> Dobra, to idziemy do srebrnego. O! No! No zabierz to złoto. O nie! Skrzynia!
Spustoszenie.
A, dobra, tu coś jest z nietoperzami jak zwykle. O nie, to wolę iść sam. <laughs>
Te drzwi trzeba otworzyć w innym miejscu.
No tak, oczywiście.
To już?
Zagłada! Kraksa! Zagłada!
Tutaj niestety trzeba bardzo uważać.
Kraksa!
Bardzo dużo rzeczy można sobie zniszczyć.
No cóż, śmierć wszystkim.
Tak.
Tak.
Kurde, ona brzmi, jakby ją podniecało zbieranie złota normalnie.
7500.
<laughs> A, tu jest jakiś teleport w ogóle. Nie pamiętam, dokąd on prowadził. Pewnie jakieś fajne miejsce z pełną ilością błyskotek. Zaraz tam wejdziemy. No, bo są różne przejścia, to są akurat teleporty. A tamte takie spiralne to są przejścia do kolejnych poziomów.
5026.
A te to przenoszą nas w różne, o, ciekawe miejsca.
Zagłada jest nieunikniona.
O, możemy sobie klucze pozbierać. No, aż tak dużo życia żeśmy nie stracili.
Zróbmy to razem.
Tak, zgadzam się z tobą. Oczywiście. Idziemy dalej przez te... Ła. No.
Tak.
A dopiero